Mam wrażenie, że niektórzy się nabijają ze mnie na YouTubie. Wiesz czemu? Bo bezczelnie, perfidnie pytają się, jakie środki na chwasty w marchewce.
Aha! No. Mają rację.
Stosuję. Stosuję.
Mają rację.
Co za bezczelność.
A ty co cytujesz?
A ja nic, no śmieję się.
Nie, no bo
Głupa udaje, no co mam robić?
Ja ci mówię, że ja to bym się wstydziła takie coś nagrywać.
Trzeba pokazywać to, co się dzieje na wsi, a nie tylko te superlatywy same.
Napisz im, że baboplew. Ciekawe, czy będą wiedzieć.
Baboplew. <laughs> Właśnie, wiecie co to jest baboplew? Jak wiecie, to piszcie w komentarzu. A ten, kto zgadnie, to serduszko dostanie, nie? Baboplew. Tu baboplew nawet nie pomoże. <laughs> No Jezu, głowa mnie zaczyna boleć.
Dupa cię nie boli od roboty.
Dupa nie boli. Ale głowa boli. Muszę kotleta zjeść. Serio.
A, czyli u ciebie nie to, że brak kawy, tylko brak mięsa w organizmie.
Brak kotleta albo kiełbasy. Brak witaminy K ogólnie. <laughs> A ja słyszałem, że nasz kraj ma się przekształcić w samych wegetarianów w przyszłości.
A, no tak.
Słyszałaś o tej nowinie?
No.
Że mięsa nie będziemy jeść,
Ja też nie będziemy...
jajek nie będziemy, chleba też, bo chleb to gluten, szkodliwy przecież. Makaronu też, wszystko nie, tylko marchewkę będziemy zagryzać kartoflami.
Nie no. To rzeczywiście musimy tej marchwi więcej nasiać.
Chociaż kartofle chyba też nie są zdrowe. Bo kartofli to ten.
Nie, ponoć dobre są, ale bez tłuszczu.
Bataty, bataty. Ja jadłem kiedyś bataty, jak się odchudzałem. No mówili mi, żeby bataty jeść.
Słodkie ziemniaki.
Jadłaś kiedyś z piekarnika takie? Dobre, nie? Frytki batatatowe.
To trzeba będzie nasadzić tej marchwi ze 3 hektary. I przerzucimy się na marchew. Na śniadanie gotowana marchew, na obiad smażona, a na kolację sok z marchwi. Co ty na to? Wchodzisz w to?
Będziemy wyglądać jak czerwone ludki.
Czerwone ludki? Z czerwonymi nosami?
No, nie tylko. Beta-karotenu nie wolno.
Beta-karoteny. Marchew jest dobra na wzrok. Tak mi kiedyś mówił pewien czarnoskóry kolega, z którym pracowałem w Holandii. Holiday. No nie wiem, czy my szarpniemy tą całą bitkę do końca.
Dlaczego?
No może być cienko.
Dlaczego? Nie wystarczy mi.
No bo jeszcze mamy tego, mamy pół wolnego miejsca. Myślałem, że do końca jak dojedziemy, to zrobimy całą bitkę. A chyba nie wyjdzie cała.
To trudno.
Rzadko tej marchwi, nie?
Trudno. Tutaj jeden.
4 rządki czy 3, Ania?
Zobacz jak tutaj, gdzie niegdzie tylko jest tam.
4 rządki czy 3?
Cztery wierzę. Tam gdzie nie śpię jest... A nie, to chyba nie?
Podkopany, no. Podkopane. Ja nie wiem, po co ta Jolka tyle tych buraków sadzi.
Ja wiem, ale nie powiem.
Wiesz, ale nie powiesz?
No.
Ja wiem chyba po co. Po to, że ich 3/4 rozdać. Nie? <laughs> A 10% dla siebie zostawi. Masz worek buraków. Ty też masz worek buraków. No co ty, worek buraków ci się nie przyda?
Raczki.
Buraczki. No taka to robota. Z tą Jolką. Ej, a jakby zmiksować na przykład buraka z tym? Burak z marchewką do soku.
Mogę ci zrobić, ale ja bym się nie podjęła takiego wyzwania.
A co? A czemu?
Uj.
Ale co, będzie fuj?
Ja nie wiem, nie moje smaki.
Aż chyba normalnie zrobię sobie.
Nie moje smaki.
A skąd wiesz, jak smakuje?
Cholera nieraz piją.
Co? Co?
Piłam, już próbowałam czegoś takiego.
Ale miks?
Jak się chciałam odchudzać, no.
Miks?
No.
No i co, pomogło?
Nie wypiłam tego nawet.
Ha. Bo to jest taki niepasteryzowany chyba, nie?
No świeży normalnie wyciskany, to wszystko powiruje.
O matko kochana. Ktoż to widział marchewkę wyrywać?
Już ten jeden rządek odleci.
Kto to wymyślił tą marchewkę?
Mateusz Żabczyński.
Rzet? Mateusz Rzet? O, tu cała rodzina. W jednym miejscu. Ja mam wrażenie, że z jednego nasionka czasem kilka marchewek wyrośnie. Jest to możliwe, czy nie?
Chyba nie.
Nie?
Dzisiaj te gałęzie, które tam u was
Co się stało się? No. Spalić!
ale to
Na stosie.
nie, bo je trzeba to chyba porąbać, tak?
No.
Jak to wy robicie? Jak one są takie normalnie gałęzi cienkie.
No nie wiem, albo siekierką, albo połamać w rękach można, albo można rębakiem. No dużo jest różnych opcji.
Wiesz co, ja się zastanawiałam, żeby kupić właśnie tego do gałęzi taki.
Ja ci powiem, że nie wiem, czy to się opłaca.
Dlaczego?
Lepiej się wypożyczyć opłaca. No bo tam jest jeden dzień roboty przy tych gałęziach.
Wypożyczyć od A masz skąd to wypożyczyć?
Mam.
No to weź. I zrobimy normalnie w jeden dzień na krótko wszystko.
No. Dobra, tylko przypomnij mi wieczorem, to ja załatwię to.
Dobra. Obczyścilibyśmy plac,
Bo tych gałęzi to, no jest tam trochę.
skosiłbyś trawę, a na wiosnę zamówilibyśmy tą altankę, żeby nam ktoś zrobił.
No, można. Można tak zrobić, tylko przypomnij mi, ja mam opcję wypożyczenia takiego czegoś, nawet z dwóch źródeł.
To wiesz, razem jeden dzień po robocie. To nie jest pół dnia roboty tylko. Wiesz, żebyśmy wzięli, wiesz co?
No, pewnie. Co? Co?
Obcięli od razu tą sosnę.
Którą? Tą, co Jolka podcięła do połowy?
Tam co jest podcięta. Walnęlibyśmy ją i byśmy od razu tam ściachali.
No, ją trzeba i tak wyciąć, bo...
Bo ona może się od wiatru zwalić.
Znaczy, to jest jedna rzecz, a druga rzecz jest taka, że korzenie podchodzą pod dom, pod fundament wchodzą.
Aha.
Znaczy już niedużo tam brakuje na pewno.
To ją trzeba tam usunąć.
No.
Też mam plan.
Mam plan, wykonam go sam. A co byś tam chciała garaż stawiać, tak?
Zostawiła, no. Masz Taka bym kupiła. Ale to na wiosnę. Wiesz, jak myślałam w ogóle, bo w tych blaszakach jest taka sprawa, że jak się wylewa fundamenty, to się po prostu do środka wlewa woda.
No.
Wiesz, jak oni ci go postawią, to gdzieś tam zacina, nie jest taki szczelny i woda do niego leci. I tak myślałam, żeby zrobić fundament dookoła tylko, żeby panowie nam go postawili, a od środka zrobić po prostu taki jakby spad jednocentymetrowy.
No. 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 Mhm. Z jednej strony? Czy z dwóch?
No, podzielić na pół i zrobić coś takiego z lekkim spadem.
Od środka. Aha.
Na jedną, na drugą stronę.
No można.
Rozumiesz? I ta woda by ona...
Albo jeszcze lepiej można zrobić.
Ja myślałam, wiesz o czym też?
Wiesz co zrobić? Kratkę wtopić.
Kratkę.
Tak. To by było
Tak, tylko że kratkę jakbyśmy chcieli zrobić na środku, to musielibyśmy sobie poprowadzić i gdzieś jakąś dać do beczki, dajmy na to.
odejście wody. Tam można by było, wiesz co, blisko do szamba mamy. 10 metrów. Można by było do szamba wpuścić po prostu, no.
I do szamba to zrobić? No można byłoby, też fajnie. Też by to było dobre rozwiązanie, bo u nas właśnie wiem, że też tak to woda się leje do środka.
Kratkę dać.
No.
I taki do...
Ale do kratki też musisz robić, wiesz, spady.
No tak. Kratka moim zdaniem nawet jedna na środku by wystarczyła. I wtedy spadek by było tak. O tak zrobić spadek? No, nawet z dwóch stron.
Mhm.
Nie trzeba by było tak.
Lekki tylko wystarczy. Nie.
No.
Spad musisz robić, jak masz kratkę kwadratową, do każdego kąta, tak? I od tego tak.
A nie można by było dać takiej, jak to są takie kanały? Na środku taki kanał dać po długości? Zamiast kratki?
O, coś takiego.
Kanał taki zrobić.
No wiem.
I tylko tak wystarczy później. No. I rurę do tego. I odpływ. Już, załatwiona sprawa.
Mhm. Nie wiem jak ty, ale mi się wydaje, że tam jest fajne miejsce na garaż. Kupić blaszaka na dwa auta i albo nawet wiesz co, robić coś takiego, że kupują dwa blaszaki pojedyncze na auto, stawiają tak, tak, a po środku tylko po prostu robią sobie drzwi i ściankę z tyłu i nakładają po środku blachy.
No!
I jest na trzy auta.
Aha, że dokładają sobie po prostu, tak?
Tak, no.
No jest to opcja do zrobienia, no czemu nie?